I'm a soldier, I'm a soldier.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty Ghosts. E, Dzisiaj mam dla was bardzo fajny gameplay z likwidacji potwierdzonej na mapie Stonehaven, jednej z mojej ulubionych map. E, I będzie to gameplay bronią, jak zapewne się domyślacie już, M dwadzieścia siedem I R, którą uważam za e, jeden z najlepszych karabinów, lekkich karabinów maszynowych, a także za generalnie jedną z najlepszych broni w Call of Duty Ghosts. I zaraz dowiecie się dlaczego. Moje ustawienie to M dwadzieścia siedem I R, oczywiście z tłumikiem i, e, uchwytem, tradycyjne ustawienie, żeby zredukować odrzut, a także żeby mnie nie było widać na minimapie. E, zapasowy magnum, którego i tak nie używam, ładunek I E D dla po prostu dowolnego fraga randomowego na mapie, który się akurat na niego natknie. I teraz jeżeli chodzi o moje atuty, e, na tym gameplayu miałem szybsze wyciągnięcie, żeby móc szybciej przycelować, ponieważ, e, bardzo wolno się celuje jednak, e, lekkimi karabinami maszynowymi i żeby mieć starcie z pistoletami, e, e, maszynowymi albo z, e, karabinami szturmowymi, to szybsze przycelowanie jest jednak niezwykle istotne. E, Drugi, e, niezwykle istotny perk, którego, e, zalecam używanie dosłownie w każdej klasie, to jest martwa cisza i zawsze będę o tym mówił, niezależnie od gameplayu i czym będę grał. E, Padlinożerca, chociaż padlinożerca, słuchajcie, jeżeli chcecie ugrać jakiś wysoki wynik, e, padli i wiecie, że możecie to, e, zrobić, to padlinożerca jest kompletnie niezbędny, nawet, e, w, przy L K M-ach, już nie mówiąc o, e, na przykład pistoletach maszynowych. E, Także jest to kompletnie niezbędny, e, perk. Jeżeli natomiast dopiero uczycie się grać, e, i, e, idzie wam tak średnio, albo kiepsko, albo nawet nieźle, ale niewystarczająco, to lepiej padlinożercy nie bierzcie, ponieważ on się wam w ogóle nie przyda. E, Zresztą zawsze możecie sobie podnieść broń z pola walki od poległego innego żołnierza, prawda? E, A czwarty perk to skupienie. I skupienie umożliwia nam, e, lepsze celowanie, podczas gdy sami jesteśmy pod ostrzałem. Gdy jesteśmy trafiani w Call of Duty Ghosts, celownik skacze nam do góry. E, I dzięki skupieniu opanowujemy to skakanie do góry celownika, dzięki czemu jesteśmy w stanie na przykład prowadzić celny ogień z dużej odległości, kiedy również i przeciwnik nas trafia, e, co jest, e, tutaj, e, dosyć istotne przy lekkich karabinach maszynowych, które mają jednak spory, e, ale nie jakoś bardzo przesadnie, ale jednak spory odrzut pionowy, e, spory odrzut, e, również poziomy, tak? Więc to skupienie redukuje nam ten odrzut i umożliwia nawiązanie walki na dłuższe odległości, co na tej mapie jest bardzo istotne, żeby mieć, ale generalnie w L K M-ach jest to dosyć istotne, dlatego mam tutaj skupienie.
E, można by, można by, słuchajcie, co jest e, również pewną opcją, zamienić na przykład to skupienie albo na przykład padlinożercę na Stalkera, e, ponieważ dzięki Stalkerowi będziemy się szybciej poruszali z, na boki, prawda, z jednego boku do drugiego, będziemy się tak szybko poruszali, jak gdybyśmy mieli pistolet maszynowy, a niestety z L K M-em i poruszamy się na boki wolno i dosyć wolno biegamy, więc to jest ten minus. Z L K M-em nie należy tak bardzo agresywnie grać, do jakiego, do jakiej gry możemy być przyzwyczajeni za pomocą pistoletów maszynowych albo karabinów szturmowych. Z L K M-ami musimy nieco zwolnić to tempo, dlatego te otwarte mapy są idealne na tą broń, e, ponieważ nie musimy się jakoś szalenie szybko przemieszczać.
Guard dog ready.
E, Także L K M-y to mój wybór na tego typu bardzo otwarte mapy. I jeżeli chodzi o mój pakiet szturmowy, bo używam szturmowego pakietu ofensywnego, to jest oczywiście SATCOM, żeby wspomagać swoją drużynę, hint bojowy oraz pilot śmigłowca.
SATCOM uplink enabled.
Zajebista zabawa, chyba wbiłem tego pilota śmigłowca tutaj po raz pierwszy albo po raz drugi. Także naprawdę świetnie mi się grało. Słuchajcie, a propos M dwadzieścia siedem I R, dlaczego uważam, że jest to jeden z najlepszych L K M-ów i być może jedna z najlepszych broni w grze? Po pierwsze, wśród L K M-ów jest... No dobra, zacznijmy, słuchajcie, od minusów na początku. Jedynym minusem, największym wśród L K M-ów, mówię tutaj tylko i wyłącznie o kategorii L K M-ów i nie będę tutaj raczej mówił o e, takiej broni, która się nazywa S O, którą nosi się tak jakby przy pasie i strzela się bez przycelowania, ponieważ jest to bardzo specyficzna broń. Ja bym jej nie kategoryzował e, e, tutaj, nie brał do porównania, także porównujemy M dwadzieścia siedem I R, Amelię oraz Elsata. I tak, M dwadzieścia siedem I R ma największy odrzut w lewo. Matko Boska, znowu minus, tak jak przy M T A R-ze, największy odrzut w lewo, ale ma najmniejszy odrzut w prawo, więc to się w ogóle, e, w ogóle eliminuje, tak? Więc tego w ogóle nie bierzmy pod uwagę. Za to posiada trzy największe plusy wśród tej klasy broni. Po pierwsze, e, jest to czas przeładowania, który wynosi osiem sekund i naprawdę niewiele się różni od czasu przeładowania e, na przykład karabinów szturmowych, nie tak bardzo dużo w porównaniu do innych L K M-ów, jest to naprawdę niewiele, osiem sekund, można na chwilę gdzieś przykucnąć, przeładować, szczególnie że tych L K M-ów nie trzeba przeładowywać dosyć często, także jak będziecie się czuli bezpieczni, to przeładowujecie, ale I R ma najmniejszy czas przeładowania, najkrótszy. Po drugie, um, obrażenia poza efektywnym zasięgiem broni, czyli są największe na M dwadzieścia siedem I R, czyli jeżeli strzelacie poza maksymalny efektywny zasięg broni, który tutaj wynosi O Jezu, żeby wam tutaj nie skłamać, słuchajcie, ile wynosi maksymalny zasięg broni M dwadzieścia siedem I R. Już tutaj spoglądam sobie na statystyki. Wynosi on czterdzieści jeden metrów, czyli jeżeli strzelacie poza czterdzieści jeden metrów, prowadzicie ostrzał, to przeciwnik będzie obrywał największe obrażenia spośród wszystkich karabinów, lekkich karabinów maszynowych, a będzie to trzydzieści dwa obrażenia od jednej kuli, podczas gdy na przykład, nie wiem, taka Amelia albo Elsat mają dwadzieścia i trzydzieści obrażeń, tak? Także M dwadzieścia siedem I R nadaje się dosyć ba-, dosyć dobrze na duże odległości, jeżeli chodzi przynajmniej o obrażenia od jednego pocisku, także tak jak powiedziałem, broń na tak duże mapy, mimo to, że ma dosyć duży odrzut, ale tutaj będziemy go redukowali chwytem przednim, tak? Po trzecie, ma najdłuższy efektywny zasięg, czyli tak jak powiedziałem, ma najdłuższy efektywny zasięg, tak? Czyli dwadzieścia cztery metry. W zasięgu dwudziestu czterech metrów macie maksymalne obrażenia od swojej kuli. Poza zasięgiem dwudziestu czterech metrów te obrażenia stopniowo spadają, ale dwadzieścia cztery metry to jest największy efektywny zasięg spośród wszystkich L K M-ów. Dla porównania Amelia to jest tylko trzynaście metrów. Tylko w obrębie u Amelii, tylko w obrębie trzynastu metrów zadajecie maksymalne obrażenia od kuli. U M dwadzieścia siedem I R jest to aż, są to aż dwadzieścia cztery metry i to jest naprawdę, e, niezwykle, niezwykle, e, cenne i niezwykle bardzo, niezwykle dobra zaleta, e, że tak powiem, niezwykle dobra zaleta. E, przebija on na przykład w tej zalecie, e, dajmy na to A K dwanaście albo trzy osiemset pięć, tak, które mają, e, mniejszy, największy efektywny zasięg, e, od kuli, więc M dwadzieścia siedem I R może konkurować z niektórymi karabinami szturmowymi oraz z niektórymi pistoletami maszynowymi, a co ciekawe, M dwadzieścia siedem I R zabija w najkrótszym czasie na dystansie trzynastu metrów spośród niemalże wszystkich broni dostępnych w Call of Duty Ghost, oczywiście pod warunkiem, że wszystkie kule wejdą. Niestety L K M-y posiadają taką, wszystkie L K M-y posiadają taki minus, że mają największy rozrzut z biodra, tak? Jeżeli strzelacie z biodra leżąc, albo się poruszając, albo nie wiem, kucając, to L K M-y mają największy rozrzut spośród wszystkich broni dostępnych w Call of Duty Ghosts, więc tak naprawdę, mimo że M dwadzieścia siedem I R do trzynastu metrów posiada najkrótszy czas zabijania w tej grze, to jednak nie opłaca się walczyć L K M-ami na bardzo bliskie dystanse, bo najpewniej po prostu przegracie z pistoletami maszynowymi, które są stworzone do tego, żeby walczyć na krótkie dystanse bez przycelowania, które mają najmniejszy odrzut, jeżeli walicie z biodra, tak? Pistolety maszynowe. Także słuchajcie, podsumowując, trzy największe zalety broni M dwadzieścia siedem I R to jest po pierwsze czas przeładowania, Po drugie, e, efektywne obrażenia poza efektywnym zasięgiem są największe, a po trzecie, najdłuższy efektywny zasięg, bo aż dwadzieścia cztery metry.
Friendly Hind incoming.
W obrębie dwudziestu czterech metrów wasze kule będą miały maksymalne obrażenia na waszych przeciwników. Warto o tym pamiętać. Także mówię jeszcze raz, M dwadzieścia siedem I R idealnie nadaje się na bardzo otwarte mapy, a oto słuchajcie, tutaj pilot śmigłowca, em, pilot śmigłowca po raz pierwszy albo drugi w życiu.
Helo pilot ready. Friendly Helo pilot active.
Zajebisty streak, słuchajcie, zajebista pukawka. Em, mamy tutaj, e, tak jakby Oracle na naszych przeciwnikach, oni są, e, podświetleni tymi obwódkami, możemy tym, e, helikopterkiem sterować. E, to jest zajebiste w Call of Duty Ghosts, że możemy nim po prostu sobie sterować i zmieniać te pozycje. E, także pilot śmigłowca, jest również, e, perk, jest również streak, który nazywa się strzelec śmigłowca, kiedy siedzimy, e, jako snajper na śmigłowcu, e, i również możemy tym śmigłowcem sterować. Także bardzo fajny, e, streak, bardzo fajny, em, polecam. Od szesnastu zabić bodajże. Także tutaj M dwadzieścia siedem I R na mapie Stonehaven zdołałem ugrać, zdołałem ugrać taki wynik, jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. E, podsumowując, M dwadzieścia siedem I R jest według mnie jedną z najlepszych pukawek w Call of Duty Ghosts. Jeżeli będziecie chcieli się bawić w jakiekolwiek lekkie karabiny maszynowe, to tylko i wyłącznie tą broń wam polecam, e, do tego, e, abyście zaczęli swoją zabawę z tą kategorią właśnie śmiercionośnych, e, zabawek, jakie mamy do dyspozycji, e, w tejże grze. E, pamiętajcie o tym, e, co wam mówiłem, jeżeli chodzi o atuty. E, już nie będę tego powtarzał.
Nice work, team. Well done.
Gameplay dobiegł końca, czterdzieści dwa do trzydziestu jeden. E, takie są statystyki. Tutaj na tych mapach nie dzieje się jakby za dużo akcji, za dużo, e, zabijania, natomiast ja po prostu lubię tego typu otwarte. dwadzieścia cztery do dwóch. Mam nadzieję, że przyjemnie się wam oglądało. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.